Cześć, tu SkyFazGamming, a dziś pokażę wam, jak pobrać symulator jazdy, którym jest Racer. Pierwsze co, musimy być zarejestrowani na forum racer myślnik polska kropka p l, link będzie w opisie. A pierwsze co, to wchodzimy do tematu ogólnie race, o Racerze, a potem w zakładkę, czy w dział wersję Racera. Tutaj wybieramy wersję, która nam odpowiada. Oczywiście yy, mamy tutaj tych wersji bardzo dużo do wybrania. Jest jedna, jedna rzecz jeszcze do powiedzenia, czyli to, yy, że Racer ogólnie dzieli się na wersję C G i non-C G. Non-C G polega na tym, że shadery są yy, od razu wybudowane tak jak w pierwszych wersjach, a wersja C G są to urozmaicone shadery, które mogą, nie, e, mogą trochę spowalniać komputer, ponieważ jest to no, trochę wymagające. Nie wiem, czy będzie jakiś screen? Nie. No dobrze, ale to potem najwyżej pokażę wam te screeny. No więc y, ja na przykład y, wybiorę osobiście y, dla przykładu wersję Racera osiem sześć. Y, czekajcie. Tylko... A, była. Dobra. Tutaj osiem sześć. I ją oczywiście pobiorę. E, więc na chwilę dam pauzę, żeby wam nie pokazywać tego mojego konta na forsharecie i zaraz się spotkamy, jak już ja to pobiorę i wypakuję na pulpit. Ok, już yy, pobrałem wersję Racera osiem sześć i teraz ją tutaj wypakujemy. Tak. To jest kilka sekund, mimo tego, że yy, większość wersji Racera waży około kilkudziesięciu czy kilkunastu megabajtów. To już możemy, w archiwum możemy usunąć. A e, ogólnie najważniejszą rzeczą jest teraz ten folder. Tutaj znajdują się wszystkie pliki systemowe Racera, a nas najbardziej obchodzą e, włą-, e, no, aplikacja, czyli Racer, ogólnie sama w sobie gra, oraz dwa foldery, mm, dacie, e, Tracks i Cars. Cars, czyli samochody. Tutaj będziemy wklejać nasze nowe samochody, oczywiście pod daną wersję. Możemy na przykład wkleić samochodu pod wersję C G pod Racera non-C G oraz y, nie możemy wkleić trasy pod C G pod non-C G i odwrotnie. Mm, Dobrze, y, więc teraz y, oczywiście, żeby jeszcze wkleić jakąś trasę, czyli co wam pokażę, musimy wejść też na forum Racera, na główną stronę oraz w temat o trasach, a następnie w wydane, czyli trasę po prostu, krótko mówiąc, po której będziemy jeździć. Ja już tą trasę chyba mam pobraną, no więc nie będę przedłużać i ją od razu pokażę, jak wkleić. Ok, więc mamy już pobraną też trasę. Jest to Polish Roads dwa A plus, czyli wersja przedłużona, którą przedłużył racerowiec. Bardzo dobrą robotę wykonał ogólnie przedłużając tę trasę. Sami możecie zobaczyć, jak fajnie ta trasa wygląda, kiedy sami ją zobaczycie na własne oczy, jadąc po niej samochodem, <laughs> powiedzmy już. No. Ta trasa ogólnie waży więcej niż wersja Racera dziewięć zero, co jest bardzo ciekawe, ponieważ waży ona w archiwum aż sto trzydzieści siedem megabajtów, a Racer dziewięć zero waży około dziewięćdziesiąt megabajtów. No. No więc jak widzicie, nawet niektóre trasy mogą ważyć więcej niż sam Racer. A jak się to wszystko potem złoży, to <laughs> może ważyć nawet dwa gigabajty, bo sprawdzałem. To nawet duża suma. Okej, yy, więc yy, wypakowała nam się ta trasa. Oczywiście archiwum możemy usunąć. Yy, teraz tak. Yy, wycinamy tą trasę yy, z pulpitu i wklejamy do folderu tracks, czyli kontrol V. Ok. I mamy już samą w sobie trasę. Tak, jest dużo plików. Gdyby nie było tych shaderów i tak dalej, to by na pewno nie było takiej, takiej ładnej trasy. Ok. I ostatnią rzeczą, która nam zostaje przed ogólnie zagraniem w Racera, to jest samochód. Więc y, zobaczymy się po przerwie. Ok, więc znowu jesteśmy na forum Racera. Teraz oczywiście wchodzimy w temat, a dalej w y, temat samochodu, a dalej w wydane. Ok, i tutaj, jeśli mamy akurat... O, o mój kolega jest, <laughs> fajnie. E, akurat jeśli tu jesteśmy, to musimy patrzeć oczywiście na wersję naszego Racera i na samochód. Czyli na przykład, jeśli ja mam e, Racera osiem sześć, muszę patrzeć e, na samochody, które też są w wersji non-C G. Czyli na przykład wpisujemy sobie e, non, no C G. Dobra.
Pyk, ok. I tutaj nam się pokażą niektóre auta, które są na non-C G. Niektóre oczywiście będzie dużo na C G, bo to się liczy po prostu na to, ile literek jest w danej rzeczy. Czyli powiedzmy, że ja sobie pobiorę e, samochód B M W M trzy E czterdzieści sześć Coupe. Bardzo fajny samochód, mi się bardzo podoba. E, od Porwicza. I teraz e, pobierzemy go w wersji non-C G, czyli oczywiście jak zwykle, jak go pobiorę, e, w sensie teraz będzie przerwa, jak go pobiorę, to wam pokażę, co też musicie zrobić. Ok, więc jestem już po przerwie. E, mam już oczywiście plik samochodu. E, tak jak mówiłem, jest to M trzy. Też ją tutaj wypakuję. Ona się krótko wypakuje. Przeważnie samochód waży około czternastu megabajtów. Oczywiście archiwum też możemy usunąć. Wycinamy folder. Wchodzimy do folderu z Racerem, Data oraz Cars. Tutaj wklejamy. Z samochodami jest trochę fajniej, bo możemy je przetuningować i robić co się chce, ale tylko kiedy model nie jest zablokowany. Czyli jeśli au-, autor na przykład nie życzy sobie, żeby były one przerabiane i tak dalej. Czyli na przykład możemy w B M W zrobić tak, e, wchodząc w plik car, ini, e, wpisać, czy to auto, e, czekajcie, tylko to znajdę, zaraz wam dokończę, o co chodzi. E, o, czy to auto ma, być, e, ma mieć kąt skrętu do dziewięciuset stopni, czy do na przykład pięciuset stopni. Ja ogólnie polecam dziewięćset stopni, chociaż czasami też sobie na czterysta pięćdziesiąt. O. Ogólnie, e, no, czterysta pięćdziesiąt stopni to jest dobry, dobry kąt skrętu. E, no więc chyba to już by było na tyle. Ogólnie wszystkie potrzebne rzeczy będziecie mieli w opisie, czyli na przykład link do tego B M W, do trasy, ogólnie do forum oraz spróbuję napisać wam, e, wersję, która, e, wersję Racera, która wersja jest C G, a która wersja nie jest C G. E, no więc, e, cześć.
Bullseye.